Witam was w kolejnym odcinku sobie zagrajmy w Spore. W dzisiejszym odcinku będziemy już przechodzić do fazy plemienia, ale najpierw może dojdźmy do swojego gniazda i przejdź do fazy i, wcisk i wciśnijmy guziczek przejdź do fazy plemienia. Nasza historia, widzicie, żeśmy unicestwili kilka tych yy, nawet chyba dwa, teraz dostaliśmy dwa kolejne osiągnięcia. Bardzo mnie to cieszy. I teraz co? Ulepszymy naszego stwora jak najbardziej będzie się dać. Najlepsze łapy. Wiadomo. Tutaj już wszystko masz najlepsze. Może dajmy ci coś, co ci da do zdrowia więcej. To już masz najlepsze, a żeby mieć zdrowia więcej, to dajmy ci jeszcze to. Mamy sto dziesięć. Bardzo fajnie. Przydałoby ci się dziób zmienić, co nie? Akurat nas stać. I będziesz mieć splunięcie na piątce. No może nie dajmy już tego tutaj. Tylko dajmy to na czole. Taka czapka to będzie. Będzie to jak czapka wyglądać. Taka ma, takie małe coś dajmy. Na czole. Pomiędzy, pomiędzy oczami. No i co? Chyba już nic więcej nie będziemy mogli zrobić. Wszystkie z ataku mamy na piątce. Jesteśmy bardzo silnym, byśmy byli bardzo silnym stworem. Ale nie można być głupim wiecznie. Trzeba przejść na wyższy poziom ewolucji. <clears throat> I przechodzimy teraz do fazy plemienia. Dobra, weźmiesz kija, walniesz go, coś tam, coś tam i się roz... zacznie palić. <coughs> Przepraszam. O. Aj, kurde, zły klawisz. Cieszy mnie to, że założyliśmy plemię. Teraz kurde, szybko by się przydało pomić. Eee, coś tam, coś tam, przejść się po mapie. Nego coś tam. No, dobra. Ehm, nasz język jest po prostu zarąbisty.
No, bardzo fajne. Więc teraz może ubierzmy naszego stworka z gatunku. Dajmy mu tą czapkę, daj plus trzy do wytrzymałości, więc mamy jeszcze więcej punktów. Dajmy go tutaj, tutaj dokładnie. Jakąś maskę, no on ma taki ryj, że maski to raczej chyba dawać mu nie będziemy. A dajmy mu coś tutaj, co daje do walki, na przykład to. O takie coś. Takie coś. I coś takiego. Żeby miał taką sukienkę. Mhm, dajmy mu. W sumie tego nie musimy dawać, tylko dla ozdoby byśmy to dali. Ale chciałbym coś, co by dało nam walkę na poziomie drugim. Coś takiego, dajmy mu o takie maski na ramionach. Albo nie. Maskę dajmy mu tu. Takie trochę dziwne na brzuchu. To dajmy na ramiona. No. No i jest dobrze. A i mogłem go wyprostować bardziej, szczerze mówiąc. Taki zgarbiony będzie. Wieśniak, głupi śmieć. Epickie. Dobra. Zobaczmy, jak tam z naszym plemieniem. Ech, wy idziecie. Kurde, jak tu się sterowało? Dobrze, już pamiętam. Mm, znajdźcie mi tutaj jakiegoś potworka. I go zabijcie. Weźcie z niego jedzenie. I dajcie właśnie tutaj. Musimy zebrać tego jedzenia na początek jak najwięcej się da. Zbierzmy tak, nie wiem, może do stu sztuk. Myślę, że będzie dobrze.
Oni świetnie wyglądają. Mało co mi wychodzą jakoś stwory, które wyglądają w miarę normalnie, ale ci mi się po prostu udali. Mamy już pięćdziesiąt sztuk. O, powstało kolejne. To są neutralni, to dobrze, nie będą nas atakować. Lepiej dla nas. Będziemy mogli się dłużej przygotowywać na wojnę, bo my będziemy cały czas na czerwonym tle. Czyli będziemy teraz, jak my byliśmy tak mięsożercami, drapieżnikami, to teraz będziemy agresywne, agresywnym plemieniem. Zbierajcie jak najwięcej tego jedzenia, panowie. Czy ja słyszę Mietka? No to jest pan Władziu. Pan Mietek gdzieś indziej jest. To jest pan Władziu. Przydałoby się go zabić później. Zabijcie. Wytępcie, zróbcie wszystko, co jest możliwe. I później pozbieracie te jajka. No zbierajcie to. Pan Władziu. No, jednym uderzeniem. siedemdziesiąt jednostek. Weźcie jeszcze to. Myślę, że tyle wystarczy. siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jednostek powinno wystarczyć. No, wykluwajcie się. Pasożyty małe. I teraz zbudujemy kamienne topory. Jak niech się tylko wyklują i pójdziemy, ruszymy na nich z całą siłą. Zaatakujmy. Teraz jeszcze troszkę jedzenia pozbierajmy. Teraz tak do stu jednostek, żeby był na zapas po tym, jak zdobędziemy, jakby to powiedzieć, posuniemy się po prostu naprzód w grze. Wronosz. Hm. Płuc. Makorob. Klugoroma? Chyba jakoś tak się nazywał.
A ty jak to, jak to żyjesz? Kto ci pozwolił żyć? Ty weźmiesz to. Nie cieszcie się, tylko oskurujcie, wypatroszcie, dajcie jedzonko, żeby było. W sumie nie będziemy już dłużej zwlekać, weźmiemy ich wszystkich. Weźcie topory, panowie. Atakujecie. Dobra. Walczcie, walczcie. <clears throat> Tłuczecie się. Jeszcze jeden padł. Następny padł. I ostatni został. Zniszczmy. No wy to niszczcie, ja zobaczę, co nam kradnie. Czy coś wielkiego, czy małego. No jakieś... Jakieś skurwysyństwo, za przeproszeniem. Nic nie więcej nie damy. No, tępcie, tępcie tam. Szkoda, że to tak wolno idzie. Dobra, pierwsza wioska poszła się walić. Nasz totem rośnie. Przy okazji ulepsza się. Zabijcie to gówno. Ci nas nie lubią, ci nas nie lubią i ci są nas nie lubią. No to nam się udało. Trzy wioski naraz nas nie lubią. Ci nas, znaczy dwie nas nie lubią, trzecia nas nienawidzi. Niezbyt dobrze to jest. Jecie teraz. Kurde. Zróbmy to, żeby było kilku rybakami.
Wy później pójdziecie na polowanie. Czego topora nie wziąłeś? Z czego ty biłeś? Nieważne. Niech cię pouleczają jeszcze. Araka. Arakak. Jakiś. No coś się jeszcze ulecz, co? Dobra, to się już nie lecz. Macie topory, więc wyjdziecie mi polować na tych. A ty, mój drogi, bierzesz osin rybacki, tak samo jak ty. Idziecie mi łowić ryby. <clears throat> Dobrze, że jesteśmy blisko wody. Mamy łatwy dostęp do ryb. Bnos. Się pan wkurzył trochę. Mamy fajnego sąsiada. Później go ubijemy. Ale to później. Teraz niech się cieszy jeszcze życiem. Łowicie te ryby? Dobra. A wy mi polujecie dalej. Nie ma opierdalania się. Same małe. Cholera. Albo wiecie co, zostawmy je, żeby urosły. Kurde, mieliście je zostawić. Albo dobra, już tępcie go. Niech się rodzą dzieci. Nieważne jak to brzmi. Przepraszam. Kurde, przeziębiony jeszcze jestem. Nie, wy... nie wyzdrowiałem do końca. Ale trudno się mówi. Ile ten odcinek już trwa? A, piętnaście minut niecałe. No to jeszcze troszkę. Atakują mnie, kurwa. Bierzecie kamy, e, kamienne topory, żeby się przygotować. Nie zdążycie chyba już nic zjeść. Albo może... O! Kolejny stwór epicki. Pięknie. Tym razem z dildem zamiast ogona. Ech, po prostu... Pan Wacław, pan Mieciu i kurde pan Władziu. Wszystko, co jest możliwe. Dobra, zdążyliście zjeść. To dobrze.
Kurde, oni mają włóczników, to trzeba do nich szybko podbiec. Akurat nam się nasi, nasze dzieci tutaj podrosły. Chyba nam zaraz spadnie chłopak. To może idź stąd, co? No niestety nie zdążyłeś. Ale to... Szkoda, że nie możecie ich zjeść. Dobra. Wytrzej. Ościenie mi brać. Nie mówcie, że kolejni nas atakuje. Nie, nie atakujecie mnie na szczęście. Ich te picie. Widzę, że żeś od kogoś oberwał. Mhm. A ty co? A ty co? Ej, ty. Idziesz mi stąd. Kurde, mądry się znalazł. Jeszcze tego ubić. Teraz ty chcesz mnie okraść? Idź mi stąd. Szczerze, musimy się z nimi pogodzić. Musimy się z nimi pogodzić, bo walka na trzy fronty to jest naprawdę ciężka sprawa. Zbieraj to. Zbierajcie to wszyscy. Niech wiedzą, że z głupim śmieciem się nie dyskutuje. A wy... Ja pierdzielę. Kurde no. Najpierw... Może zjecie coś, zdążycie. Wiecie co, nic nie bierzcie. Znaczy bierz, brać mi broń. Szkoda, że to są właśnie te topory. Przydałoby się... Zostawimy sobie tak. Może ubijemy najpierw różowych. Kurde no. Tu jest ilu ich? Raz, dwa, trzy, czterech. Więc tu też jest ich czterech, mam rację? Tak. Ci mają pochodnie, to dobrze. Ci mają topory, to niedobrze. Najpierw topornikami się bijecie.
Bijecie toporników. Póki jak teraz ich rozwalimy, to szybko pójdziemy na różowych i ich zniszczyć. Gincie no. Ubiliśmy wszystkich. To piór. Dobra, zjedzcie. Podleczcie się. I się szykujcie, bo zaraz pójdziemy na różowych. Póki oni są jeszcze słabi. Włócznicy cholerni. Dobra, idziemy. Całą grupą się w nich bijemy. Przy odrobinie szczęścia oni nas nie zaatakują. Oni są jeszcze słabi. Dobra. Cholera jasna. Co tak głośno się zrobiło? Się pytam. Kurde, wystraszyłem się. Bo ta, ta gra ma jakieś bugi z dźwiękami. Tępicie ich. Jeden nam padnie chyba. Chociaż może wszyscy przeżyją. No raczej chyba wszyscy przeżyją. Chociaż kto to wie. Dobra, wszyscy żyją.
Ty nic nie robisz, więc wracasz. Ty wracasz. No, tam. Kurde, skurwysyństwo jakieś. Zostało jeszcze dwieście. Mały sobie nic z tego nie robi, że niszczymy jego plemię. Mam nadzieję, że nie urośnie. Dobrze. Udało się. Wiecie co? Wy sobie tu siedźcie, jedźcie. No wracajcie, wracajcie. Chociaż moglibyśmy go później ubić, bo mu tam zostało niedużo, dwieście punktów, a to zawsze kupa mięsa. Przy okazji on tych trochę tępi. No, udało nam się ich ubić, na szczęście. Dobrze to żeśmy... Dobrze to ja zapl- zaplanowałem. I co? Podleczycie się, panowie. Odłożycie to? Dobra, jedźcie to. Teraz jedźcie. Kto głodny, niech je. Wszyscy jedzą. Tak fajnie się w kolejce ustawiają. Wy, jak skończycie jeść, weźmiecie ościenie i zaczniecie tem łowić ryby. Weźcie te ościenie. Łowić ryby, czekaj, ty, ty chodź tu. Bierzesz mi oścień i łowisz ryby. Dajmy jeszcze dwóch. Reszta będzie pilnować wioski. Mam oszczepy, to dobrze. Postawmy. Okej. <clears throat> Brać mi to oszczepy i do ryb.
Jak to śmiesznie chodzi. Później poczekamy. Myślę, że Lazurowi za niedługo zaatakują. Więc przygotujmy się na atak teraz. Ale ten odcinek trwa już swoje te dwadzieścia pięć minut. Może nie wiem. Zakończę go chyba teraz, więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam i cześć.